No zobaczymy, jak się ten wąsik będzie rozwijał.
Witajcie, moi kochani. Kiedy Rafał Trzaskowski w drugiej turze wyborów prezydenckich 2025 roku przegrał z Karolem Nawrockim, wielu komentatorów uznało to za koniec jego politycznej kariery. Wynik wynoszący 49,11% głosów wyglądał na papierze przyzwoicie, lecz kulisy kampanii ujawniły dramatyczne błędy, brak spójnej strategii i chaotyczne decyzje sztabu. Przede wszystkim jednak Karol Nawrocki narzucił narrację, nadał ton rywalizacji i ostatecznie ośmieszył Trzaskowskiego, prezentując go jako polityka niezdolnego do twardej walki i konsekwentnego przywództwa. To starcie nie tylko pogrzebało marzenia Trzaskowskiego o prezydenturze, ale też zainicjowało głęboką przemianę jego wizerunku. Jednak pytanie brzmi, czy ta metamorfoza wystarczy, by odbudować pozycję w partii, która coraz wyraźniej się od niego odwraca. Jedno jest pewne. Ten jego nowy wąs przykuł uwagę mediów do tego stopnia, że pytany był o niego nawet wicemarszałek z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Wszyscy widzieli Rafała Trzaskowskiego i się zastanawiają, co ma oznaczać ta zmiana wizerunku. Za chwilę zobaczymy to na zdjęciach. Pan prezydent Trzaskowski jest z wąsami.
Panie redaktorze, no trochę mi się zrobiło przykro, bo tak pan dobrze zaczął.
O, proszę zobaczyć, tu widać precyzyjnie.
No wąsy są, ale i bródka jest, więc nie wiadomo, czy to się nie zaokrągli w jakąś taką większą formę.
No ale te wąsy są jednak wyraźne. Czy to oznacza, że na przykład Rafał Trzaskowski pójdzie niczym marszałek Piłsudski w samodzielną działalność polityczną?
Wąsy są wyraźne. No teraz to pan redaktor wystrzelił, można powiedzieć, z armaty.
Pański konik, historia.
No tak, ale
Czy Rafał Trzaskowski nie przypomina Józefa Piłsudskiego?
nie tylko Piłsudski miał wąsik, ale może nie drążmy tematu, żebyśmy nie żeby nie zadrążyć za daleko.
Wincenty Witos też.
No zobaczymy, jak się ten wąsik będzie rozwijał. Ja tylko przypomnę, że pan redaktor był wtedy przedszkolakiem, ale w kabarecie starszych panów śpiewali ten wąsik, ach ten wąsik. Więc może zaśpiewajmy panu Rafałowi także tę pioseneczkę.
Powiedzmy, że nie chodzi tutaj o europosła Prawa i Sprawiedliwości, byłego szefa CBA Macieja Wąsika.
Nie.
Wybory prezydenckie 2025 roku miały być dla Rafała Trzaskowskiego wielkim rewanżem po przegranej z Andrzejem Dudą 5 lat wcześniej. Tymczasem kampania okazała się pasmem niefortunnych decyzji.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
Trzaskowski prowadził ją w sposób chaotyczny, brakowało wyrazistego przekazu, a jego sztab reagował na wydarzenia zamiast je kreować. Największym błędem była nieumiejętność zdefiniowania przeciwnika. Karol Nawrocki, nowa twarz konserwatywnej sceny politycznej, przez długi czas był lekceważony przez obóz Trzaskowskiego. To lekceważenie skończyło się katastrofą. Nawrocki w telewizyjnych debatach prezentował się jako polityk spokojny, opanowany, a jednocześnie wyrazisty.
Z kolei Trzaskowski wypadł defensywnie, momentami wręcz nieporadnie i chaotycznie. Wieczór wyborczy był druzgocący. Gdy wyniki spływały do sztabu Trzaskowskiego, atmosfera gęstniała z każdą minutą. Zamiast zwycięskiego marszu były nerwowe rozmowy i świadomość, że kampania została przegrana przez własne błędy. Dla wielu działaczy Platformy Obywatelskiej, jak i szerzej całej opozycji, stało się jasne, że to właśnie Trzaskowski i jego najbliższe otoczenie ponoszą pełną odpowiedzialność za porażkę. Porażkę, która kompletnie ośmieszyła obóz dwugodzinnego prezydenta. Po klęsce w wyborach prezydent Warszawy stanął przed wyborem wycofać się z ogólnopolskiej polityki i zająć wyłącznie samorządem albo spróbować się odrodzić. Wybrał to drugie. Pierwszym krokiem była zmiana wizerunku. Eksperci od komunikacji zauważyli, że Trzaskowski zrezygnował z elementów, które wcześniej czyniły go politykiem miękkim i mało poważnym. Ściął włosy i porzucił młodzieżowy, nieformalny styl ubierania się. Zredukował zarost i zapuścił wąs. Wprowadził do swojego przekazu więcej powagi, używając twardych, krótkich komunikatów zamiast długich i zawiłych wypowiedzi. Jak komentują analitycy, to Karol Nawrocki pośrednio wymusił tę przemianę. Sposób, w jaki prezydent elekt ośmieszył Trzaskowskiego w kampanii, był dla niego osobistym ciosem i bolesną lekcją. Aby wrócić do gry, musiał udowodnić, że jest w stanie konkurować z przeciwnikami wizerunkową siłą. Jednak niektórzy działacze Platformy Obywatelskiej uważają przemianę prezydenta Warszawy za spóźnioną i nienaturalną, co może nie wróżyć dobrze dla jego pozycji w partii, która już teraz odebrała mu środki na promocję polityczną. Pomimo ogólnopolskich porażek, Rafał Trzaskowski nadal pełni ważną funkcję. Jest prezydentem stolicy. A w tej roli koncentruje się na dużych inwestycjach infrastrukturalnych, takich jak budowa tunelu tramwajowego do Dworca Zachodniego, czy rozwój miejskiej sieci komunikacyjnej, dzięki którym może się promować. Dodatkowo w czerwcu 2024 roku został wybrany do zarządu Związku Miast Polskich, organizacji skupiającej prezydentów, burmistrzów i przedstawicieli dużych miast. Choć funkcję prezesa objął Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia, obecność Trzaskowskiego w zarządzie daje mu możliwość wpływania na ogólnopolską politykę samorządową. W Związku Miast Polskich Trzaskowski angażuje się w pracę nad reformami prawnymi dotyczącymi funkcjonowania miast. Choć to niezwykle istotne kwestie, nie przyciągają one uwagi mediów w takim stopniu jak polityka krajowa. Dla Trzaskowskiego to zarówno szansa na spokojne budowanie pozycji, jednak też ryzyko stopniowej marginalizacji. Jego niektóre ruchy w ostatnim czasie sugerują, że może on próbować zmienić coś w tej kwestii. Jednak ta aktywność wciąż jest mikroskopijna jak na człowieka, który niemal został prezydentem. Bogdan Rymanowski pytał o to Piotra Zgorzelskiego, który ujawnił najbliższą aktywność Rafała Trzaskowskiego, która trochę zaskakuje.
Bowiem ma on wesprzeć inicjatywę PSL, która pozwoli im zachować stołki w samorządach.
Ale mówiąc już całkowicie poważnie, zaskakuje pana nieobecność człowieka, który otarł się o prezydenturę w polityce?
Prezydent największego miasta w Polsce, jednego z większych w Europie, w polityce, czy się to komuś podoba, czy nie, był, jest i będzie. Taka jest logika tej roboty, że tego typu sformatowani politycy w polityce są. Więc jeżeli go nie było przez kilka tygodni, pana też nie było 2 tygodnie, wrócił pan w świetnej formie, więc być może Rafał tak samo za chwilę coś pokaże, ale chce pan...
Sądzi pan, że pokaże nową partię polityczną?
No już muszę panu...
Ruch samorządowców?
Został przewodniczącym po rezygnacji Jacka Karnowskiego i jeśli pan pozwoli, to zrobię dobrą zapowiedź.
No właśnie.
22 września w Pałacu Kultury o godzinie 12 Rafał Trzaskowski będzie otwierał Wielki Kongres Samorządowy, którego strategicznym partnerem jest Polskie Stronnictwo Ludowe i Fundacja Stocznia Kuby Wegnańskiego. Tam będziemy rozmawiali o zniesieniu dwukadencyjności, która jest antyobywatelska i antykonstytucyjna i ogranicza bierne prawo wyborcze i nie tylko.
Wewnątrz Platformy Obywatelskiej narasta napięcie wokół osoby Rafała Trzaskowskiego. Wielu działaczy otwarcie twierdzi, że jego kampania prezydencka była nieprzygotowana i chaotyczna, a błędy strategiczne kosztowały partię zwycięstwo. Pojawiają się głosy, że Trzaskowski powinien skupić się wyłącznie na sprawach Warszawy oraz swojej pracy w Związku Miast Polskich, pozostawiając ogólnopolską scenę polityczną innym. Problem w tym, że sam zainteresowany nie wydaje się gotowy na polityczną emeryturę. Wręcz przeciwnie. W kuluarach mówi się, że może próbować zdobyć większy wpływ wewnątrz partii, by w przyszłości powrócić na krajową scenę polityczną z nową siłą. Ten scenariusz budzi opór, zwłaszcza w gronie najbliższych współpracowników Donalda Tuska. Marcin Kierwiński wręcz otwarcie podburza radnych Platformy przeciw Trzaskowskiemu i blokuje jego pomysły, choćby ten z ograniczeniem sprzedaży napojów wysokoprocentowych w nocy. Z drugiej strony pojawiają się głosy, że Trzaskowski mógłby trafić do rządu, gdyby Donald Tusk zrezygnował z bycia premierem ze względu na niechęć do niego wyborców. Wtedy zapewne zastąpiłby go Sikorski, a spekuluje się, że Trzaskowski zostałby ministrem spraw zagranicznych. Obecnie jednak prezydent Warszawy znajduje się w politycznym zawieszeniu. Z jednej strony wciąż jest popularnym samorządowcem i rozpoznawalnym politykiem, z drugiej jednak jego pozycja na arenie krajowej jest najsłabsza od lat. Zmiana wizerunku to próba pokazania, że ma energię i determinację do walki. Jednak prawdziwym testem będzie to, czy zdoła przekonać własną partię, że wciąż jest jej potrzebny.
Jeśli Platforma Obywatelska zdecyduje się na marginalizację Trzaskowskiego, jego polityczna przyszłość może ograniczyć się do Warszawy i pracy w Związku Miast Polskich. Z kolei jeśli Donald Tusk zrezygnuje ze stanowiska, a w partii dojdzie do głębokich przetasowań, Trzaskowski może znaleźć dla siebie nowe miejsce. Nie jako lider, lecz jako ważny członek rządu, uczestniczący w kształtowaniu polityki zagranicznej kraju. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.